U was? Siema, jestem Dawid. Poznajecie mnie? Poznajecie mnie? Siema, jestem Dawidos, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś będziemy grać w grę. <clears throat> A, bo nie mam tego. Już sobie nakładam. Już. Na pewno nie jest operacja plastyczna. Nie bój się. Ej, podaj nożyczki. O, dobra. Jestem. Dobra, ale bez mikrofonu. <coughs> O kurde, okleję się. Oplułem sobie rękę. Mamo, daj maseczkę. I siema ludzie, jestem Dawidos, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dziś będziemy grać w nową grę. Jason. Jason. Znacie Jasona. Występował w wielu strasznych filmach. Jason to już nie są przelewki. No kurde, no. <laughs> Wyobraźcie sobie. Idziecie sobie na podwórku w nocy, a tu nagle stoi przed wami byk. Z maczetą i z wami robi. No ale nawet jakby mi nic nie zrobił, ale by przede mną stał taki typ z taką maską, z maczetą, to powiem, że mama by musiała mi zmieniać pampersa. I słuchajcie, ja w to nie grałem. Chyba pierwsza gra, w którą przed odcinkiem nie grałem. Dobra, chodzimy play. Dobra, play. A jaki fajny, jaki grubasek. Co się dzieje z jego włosami? Dobra, lecimy dalej. Tam będziemy też jakieś skiny tego Jasona. No ludzie. Ty co piwo pijecie? Ja nie mówię po angielsku. On chyba mówi, że w tym lesie prawdopodobnie panowała legenda, że jakiś zły gościu, że zły gościu zabijał dzieci. Się nazywał Jason. A ten sobie podgląda. A bo on jest tak zły, bo nie podzielili się swoim piciem. <laughs> Ale zareagował. On, wow. P, G, R. P, G dam. Ciekawie się zaczyna, ciekawie, aż ciekawie. I co ty tu? A dobra, muszę... I tak?
I hopa! Dzień dobry. I tu muszę... Nie, nie chcę. Aha, uciekła mi. Więc muszę coś innego. A, czyli że muszę trafić. Myślałam, że nie muszę i nic tam nie robię. Dobra, ale ciekawie się zapowiada, spoko. A zostawcie łapkę w górę. To was taki nienawidzi. Cześć! Masz ładny bardzo szkielet. Dzień dobry! I teraz spróbujemy trafić. No niech to nie trafiłem. No nie, no nie. O, reklamy. Widzimy się po reklamach. Dobra, już jesteśmy. Lecimy dalej. Ała! Przecież się uderzyłem. A ty nie wrzeszcz. Nie przyjemnie mi się. Ej, ale ej, to jest... Tu musimy... Oj. To możemy się cofać, jakbyśmy byli w karambolku. Takim złym, niefajnym. I patrzę teraz... A nie. Cof? No nie! No przepraszam, no ale ja na tym nie panuję. Dobra, no dobra, no i op, i op. No szybko, dobra. I teraz tyk. A dobra, już mogę. Widocznie. Cześć! Dobra, i teraz się będziemy atakować. Spróbuję trafić. Hop! No, no nie! Ten Jason jest słaby. <laughs> Bardzo słaby. A to ci, co pili. Mama nie będzie zadowolona. Ja was chcę tylko nauczyć, że nie można tak. Co się chowasz? Życie jest nie fair, przykro mi bardzo. Dobra, teraz trafię. Pyk! W końcu! Aha, czyli że bawimy się w bu, bu, głowa hum. Chrum. Albo chrum, albo bum.
Opa, japa, japa, japa. Ciekawa jest ta gra. A nie, chyba się wpakowałem mocno. A co jak to wcisnę? Pięścią czy tym? Ale spróbujmy pięścią. Mamusiu! Syneczek ma kłopoty i ma trudność. Mamusiu, chyba zapomniałem wziąć tabletki. A synusiu, wiesz, że nie można ci bez nich chodzić. Ale jak to zrobić? Ale dobra, co z tego, że ja to zrobię? Jeśli tu, tu, no chyba, że nie potrzebuję innego miejsca. Oh my god! To jest trudniejsze niż myślałem. Aha, to tak spróbujemy. Przepraszam, ale muszę jakoś <laughs> to zrobić. No. Słuchajcie, nie chcę was zanudzać, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, słuchajcie, udało mi się przejść poziom. Udało. Słuchajcie, udało mi się przejść poziom, tak. No, no, no i teraz. Pyk! Udało się. Na sam środek. I bum! Fajerwerki! Chociaż były fajerwerki, tylko to się liczy. Tylko to się liczy. Fajerwerki. No nie, widzimy się po reklamie. Dobra, udało mi się kolejny poziom. Dobra, tą zabijemy, tą przestraszymy. To tu, a to do niego. Teraz ona ucieknie, tyk, tyk. Niektóre poziomy są łatwe, ale na przykład tamten o nie był tak łatwy. Co było gdzieś z tą? Pyk! No nie, no uciekła mi!
Słuchajcie, nie wiem dlaczego ciągle tutaj w tej masce się pojawia <laughs> ketchup, nie wiem. O, ketchup na stole, na tym krzesełku, o tutaj. O tutaj jest ketchup, widzicie? Mam nadzieję, że tak. Pyszniutki ketchup. Jak ja tęsknię. Ja ze smakiem. Dobra, mam pomysł. Tyk, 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 tyk. Tom. Teraz tyk. Cześć. Cześć! Pobawisz się ze mną? No dobra, no dobra. Możesz tak sobie potańczyć. Na stare, ale trzeba śpiewać. Pięknie, dobrze. Pyk. I znowu fajerwerki. Uj, ile keczupu się nalało. To jest nasza mamusia. Mamusiu. Uj, przepraszam za to. Przepraszam za to. Oj, reklama, widzimy się za chwilę. Jesteśmy dalej. O, mamy już pełną maskę. Gratuluję. Ranga druga ranga. A co dostałem w skrzyni? O, mama mi dała. Mama mi dała. Wow. Fajne. Mamusia mi dała prezencik. Ciekawy za co. Za co? Pobawisz się ze mną? Nie chciałaś. To już twój... Wow! Czyli że tu już można się utopić. Tu już można się utopić, widzisz? Wiem, co najpierw. Wiem, o co chodzi. Najpierw trzeba ją z innej strony zajść. Tak mi się wydaje. Oh my gosh. O, widzicie? I patrzcie teraz. I teraz mogę o tak, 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 tak i tak. Jestem mądry. Mogę wsnać, bo być mądry. Pyk! Pięknie, w końcu. A czemu tylko główka mu wypadła? <laughs> Niedługo będziemy kończyć ten odcinek.
Cześć! Chodź się przytulić! Nie chciałeś się przytulić. To jest lebuj. Jopi, jopi, jop. Chyba to trzeba jakoś tak zrobić. Ale teraz potrzebuję pomocy. Spróbuję inaczej. Tyk, tyk, tyk. Tyk, tyk. Tyk, tyk, tyk. Albo i nie. Ej, ten poziom jest już trudny. Dobra, słuchajcie. Skończymy na tym. Popatrzcie sobie, jak nasz Jason chce się napić coli. Daj, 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 daj. Słuchajcie, to będzie koniec tego odcinka. Pamiętajcie zasubskrybować innych youtuberów, mnie. I też pomóżcie niemu. Widzicie? Widzicie, co mu się dzieje? O nie, mama się zezłościła. Ale patrzcie, jak się chce napić coli, a mamusia mu nie pozwala. Życzę miłego dnia dziecka i do zobaczenia. Cześć!